Ten podły glut Spysiński.
Oczywiście ja bardzo cierpię, że nie ma mojej córki ze mną, ale
Aha, ale... Chciałem zatrzymać i powiedzieć ale Ela, Elo mnie uprzedziła.
ci idioci hejterzy to tak naprawdę nie pomyśleli sobie,
No.
że nawet pod pewnymi względami ta sytuacja dla mnie, że mi to dziecko przynajmniej czasowo zabrali, jest pod pewnymi względami na rękę.
Ela, ja patrzę na ciebie, słucham tego, co mówisz, znam twoją historię internetową i ja święcie, ja szczerze powiem ci, że o wiele szybciej i więcej znajdę pozytywów, które ty znajdziesz, aniżeli negatywów. Ponieważ tobie jest to na rękę. No nie oszukujmy się.
Czy dla Marysi też jest dobra, bo znaczy oczywiście najlepiej by było, jakby była ze mną, ale popatrzmy na plusy tej sytuacji.
O, dawaj.
Dziecko ma cały czas opiekę, korepetycje.
Jedzenie.
Moja córka miała trochę problemy ze słuchaniem mnie.
O. No nie wiem. Oczywiście po raz kolejny są to moje domysły, moi drodzy. Nie mam nigdzie, nie mogę tego potwierdzić w 100%, natomiast może chodzi o na przykład budowanie autorytetu jako rodzic. W sensie, że jesteś taką osobą, że robisz wszystko, żeby dziecko cię nie szanowało i później to dziecko jakoś cię nie szanuje, to cię nie słucha. Może tak być? No może tak być, oczywiście nie musi, nie?
Ciężko, nie potrafiłam od niej nic wyegzekwować, to było widać na filmach.
Prawdopodobnie nie rozumiała bełkotu nawalonej matki. Mogło też tak być.
Nie umiałam jej zmobilizować do nauki,
O.
bo ja jestem taką osobą, no nie stosuję kar, nagród, ona robiła co chciała, prawda?
No.
A teraz
Dobrze, dobrze. Chciałem powiedzieć, że nie stosuję tak naprawdę niczego innego i tutaj powymieniać kilka rzeczy, ale kontynuujmy.
się uczy ładnie, poprawiła oceny.
No.
Ktoś tam cały czas nad nią czuwa, wraca z tej szkoły nie za późno, gdzieś tam się nie pęta, nie szwenda po osiedlu, jak była ze mną do wieczora. Następna sprawa jest taka, że nie muszę wstawać codziennie o 6 rano, żeby ją wyprawiać do szkoły, co biorąc pod uwagę moją pracę i moją naturę nocną sowy, to zdajcie sobie sprawę, jak ja się męczyłam
Justyna, posrane. O. Nie, no pewnie, że tak. Córka na rano do pracy, córka na rano do szkoły, a ty przecież jesteś nocną sową, nocnym Markiem, tak? Markiem, hehe. Więc no przeszkadzała ci, no przeszkadzała, przecież ty masz nocny tryb życia, ty jesteś wieczną po prostu nastolatką. No po co? Po co córka w tym domu? No bez sensu.
tymi pobudkami.
Teraz to, może więcej chlać. Chlać może więcej. Chlać więcej może. Może więcej chlać.
Chlać, na przykład też więcej może. To są wszystko, to są oddzielne argumenty, moi drodzy.
Bo ja w ogóle mam taki problem, że jak ja się budzę, to ja
Ale jest nocnym Markiem Łęgowskim youtuberem? <laughs> Tak, dokładnie.
mam straszną depresję przez pierwszą godzinę, dwie, więc było mi bardzo ciężko.
To może przez chlanie na przykład. Nie zapomnij jeszcze o chlaniu zapomniałem.
Oczywiście tam jeździłam, odwoziłam ją do szkoły, ale było mi bardzo ciężko.
Bo nachlana byłaś, bo po alkoholu nie można wsiadać za kółko.
I ten okres taki najtrudniejszy, kiedy ją już jeszcze trzeba tak wcześnie wyprawiać do szkoły, to ona... Teraz jej ktoś pomoże, za jakiś czas już będzie wstawać rano i ja już nigdy nie będę musiała rano wstawać, bo ona jak wróci do mnie, to już będzie
No widzicie. Mam szczerą nadzieję, że nigdy do ciebie nie wróci, Ela. Naprawdę, mam nadzieję, że prędzej piekło zamarznie, niż ono do ciebie wróci.
samodzielna w pewnym sensie.
Chlanie już było? Chyba nie powiedziałem o chlaniu jeszcze.
Nie muszę robić zakupów, nie muszę gotować obiadów, nie muszę sprzątać mieszkania, nie
No widzicie. Ela, to znaczy nie musisz i nie musiałaś, w sensie nie robiłaś tego i teraz dalej nie robisz tego, bo jakby ktoś na przykład nie wiedział, no to wielokrotnie można było usłyszeć, że ona nie gotuje na przykład, nie? Wielokrotnie można było usłyszeć, że na przykład ona nie daje jej jeść, albo siedzi z nią i odrabia lekcje po live'ach, czyli gdzieś tam na przykład o północy, nie? Także Ela, faktycznie nie musisz gotować, ale też nie gotowałaś, więc nic się nie zmieniło.
muszę wstawać rano, nie muszę odrabiać lekcji, nie muszę chodzić na wywiadówki.
Też nie robiłaś tego.
Muszę tylko zdobyć pieniądze, żeby jej wysłać, żeby miała i wspierać ją jak mogę
A ona powiedziała, jakiś czas temu powiedziała, bo ja jej ciągle, ciągle jej wysyłam co miesiąc pieniądze. Pieniądze jej co miesiąc wysyłam. Ja pokażę wam wszystkim bankowe wyciągi. I nie pokazała. Jak tam Iza, dobrze się czuje? Czuję się dobrze, natomiast mówię, jeśli chodzi o cel dzisiejszych donate'ów, no to tak na szybko powiem, że Izabelka, miałem zbierać na Izę operację pod koniec tego roku, ewentualnie na początku przyszłego. I ta operacja miała kosztować około 34 tysięcy złotych. Prywatna, niestety, poważna. Natomiast Iza 2 dni temu była u lekarza i okazało się, że może przejść szereg zabiegów, które sprawi, że tej operacji nie będzie musiała przechodzić, gdy zadziałamy w miarę szybko. Także tak to wygląda obecnie, ale dziękuję bardzo, że pytacie.
dobrym słowem i czuwać nad nią. Także pod pewnymi względami ta sytuacja jest dla mnie wygodna, ale oczywiście abstrahując od tego, jest to koszmar, że jej nie ma.
Akari, dziękuję, dobrze. A, tak by the way, poza tymi wszystkimi zaletami, które wam powiedziałam, no to koszmar.
Oczywiście
To koszmar, że jej nie ma.
wolałabym, żeby była i żeby
Za kod będzie dobrze? Oczywiście, że tak jak.
musiała wstawać, gotować, zajmować się nią, bo z kolei To, że ja nie mam się kim opiekować, to ja się sama zaniedbuję, prawda? Bo ja w ogóle, odkąd Marysi nie było, to ja sobie nie zrobiłam żadnego obiadu ani raz.
<laughs> Zajebiste to jest. Sebastian Hanus, dzięki.
I bardzo
Ela, to ci powiem tak. Jak córka u ciebie była, to też nie robiłaś obiadów, więc to jeszcze dalej musisz się cofnąć. Ja wiem, że przez na przykład jakieś tam napoje wyskokowe, które pijesz, zasięg tej pamięci może być ograniczony, aczkolwiek jak się bardzo wysilisz, to może przypomnisz sobie na przykład, co jadłeś wczoraj na śniadanie.
rzadko coś sobie w ogóle gotuję. Jem byle co, czasem coś na mieście, czasem sobie coś podgrzeję.
Mono. Tak jest. No robiła obiad, ale sobie, no tak.
Prawdę mówiąc, jedyne takie ciepłe posiłki, które jadłam przez te
Chmielowa zupka, wiadomo. To posiłki, które wysyła jej widzowie. Stawiam 10 zł.
ostatnie parę miesięcy, to było z Moniką, bo przychodziła do mnie, to wypadało jej coś
A mać. No i 10 zł muszę wysłać komuś.
przygotować, więc jej robiłam to parówki, to jajko sadzone, warzywa na patelni,
Wam wszystkim. Czajcie? Ona Monice gotowała, a swojej córce nie gotowała.
cukinię jej smażyłam. Chodziłyśmy po chińskich knajpkach, zamawiałyśmy sobie jakieś
Korps a ja na moje 20.
jedzenie do domu i tak dalej, i tak dalej. I nad morzem też chodziłyśmy po różnych knajpkach. Coś tam sobie w domu przyrządzałyśmy i tak dalej, prawda? Ale jakby Moniki nie było, to ja nie wiem, ja bym na przykład wypiła jogurt,
To jest niemożliwe. Piwsko.
zjadła sałatkę,
Piwsko.
zagryzła bułką bez masła i to by mi wystarczyło.
Piwsko. No.
Oczywiście zdaję sobie sprawę, że
I tak, piwsko, jogurt, piwsko, bułka, piwsko. Okej.
takie ciepłe posiłki są ważne.
Okay. Jak to nie gotowała? Skąd wiemy, że dziecko było głodne? Mówiła tak? Mówiło tak? Dziecko nie mówiło. Natomiast kilka razy zdarzyło się na transmisjach na żywo, że Ela mówiła, że dobrze, że ktoś wysłał na wieczornym tam live o 22 jakieś tam skrzydełka, czy jakieś jedzenie, ponieważ powiedziała, że cały dzień siedzi z córką w domu i nic nie jadły.
No tylko ja nie mam ich dla kogo przyrządzać.
I jeszcze piwskiem popiła. Piwsko, ale najlepsze takie wygazowane po lawie z petem w środku. Boże jedyny. Aha. No to Ela, czy Ela potrzebuje kogoś, żeby gotować? Natomiast Jak miała komu gotować, to i tak nie gotowała. Ma to sens. Ma to sens. O, nagle uznała, że dyscyplina w ośrodku wychowawczym jest jednak przydatna. No właśnie, właśnie, bo na początku jak jej córka trafiła do tego ośrodka, to Ela ciągle pisała, że znęcają się nad nią, że to są bestialskie warunki, że rozkazują jej coś robić, nie? Jasno, dupa. Ja nie wierzę w to, co słyszę. Sama mam nastoletnią córkę i prawda jest taka, że macierzyństwo nie jest usłane różami, ale mi sprawia olbrzymią przyjemność upiec jej wieczorną świeżą chałkę na śniadanie albo pomaganie jej w lekcjach. Niemożliwa jest ta kobieta. Dokładnie, niemożliwa. To jest właśnie to. Wiadomo, że Elka uwielbia wygody i brak odpowiedzialności, ale w przeciwieństwie do wielu matek potrafi się do tego przyznać. 302. W tamtym momencie Elza mówi, że mimo wszystko wolałaby, żeby córka z nią była i jej brak jest koszmarem, a ona kocha Marysię, po prostu jest zbyt chora. Dobra. Dymać to nie nas.